Mamy dziewiątego czerwca, niedzielę. Jesteśmy w tej chwili w Bystrej. Zaczynamy na parkingu, zaraz przy czerwonym i żółtym szlaku. E, idziemy na taki niedługi e, spacer na Klimczok, e, prawdopodobnie niebieskim szlakiem. Jeszcze zobaczymy na Klimczoku co dalej, czy będziemy jeszcze dalej gdzieś iść, czy będziemy wracać. E, dzisiaj tak krótko, bo i po chorobie, i jest godzina też dwunasta, także nie ma co szaleć. No, idziemy. Taki niedzielny spacer.
Hej.
Hej!
To idziemy na Klimczok.
Tak, sporo ludzi nas mija, nie?
Sporo, no ale to popularny szlak jest.
Tak. Ogólnie wszyscy idą e, z powrotem już na dół.
Dół.
No, to my tacy. <laughs> Tak.
My idziemy na obiad.
No to co, dreptamy?
Tak.
Dobrze.
To chodźmy.
O dwunastej dwadzieścia, po równym kilometrze. A, mamy już przewyższenia sto osiemdziesiąt dwa metry. Nie spodziewaliśmy się, że ten spacer wyciśnie z nas też poty. Ojejku. No to w sumie tutaj jest na Klimczok około troszeczkę ponad cztery kilometry i pięćset sześćdziesiąt metrów przewyższenia. Że wybraliśmy szlak na początek. <laughs> Idziemy dalej.
No, duchota straszna.
Jest duchota, no dokładnie jak w saunie. No, no nic. <clears throat> Idziemy. Po ponad kilometrze doszliśmy do rozwidlenia szlaku. My się kierujemy na Klimczok szlakiem niebieskim. Czeka nas godzina dwadzieścia pięć. No, troszeczkę sobie tutaj odsapniemy. No i podreptamy dalej. Zobaczymy. No myślimy, że będzie cały czas sukcesywnie pod górkę. No, tym bardziej, że trzy kilometry robić półtora godziny, no to jednak o czym świadczy. Dobrze, to idziemy. Nie, yy, przerwa. Czekam na ciebie.
Dziękuję.
<laughs> Dobrze.
Ogólnie to plan był dzisiaj inny. Mieliśmy e, wybrać się ze Szczyrku na Klimczok, jeszcze przez chatę wuja Toma, bo byliśmy tam w zimie i było wszystko pozamykane na cztery spusty.
Nie pojedliśmy. A ta wuja Toma nieczynna do kiedy?
Do końca marca.
Do końca marca.
No i pojechaliśmy do Szczyrku. Cały Szczyrk zawalony ludźmi i autami. Podjechaliśmy pod sanktuarium. Wszystko, wszystkie parkingi tylko dla nabożeństw. Więc się wróciliśmy, nawet się nie wróciliśmy, tylko postanowiliśmy jechać do jakiejś mniejszej miejscowości i to polecamy. Po prostu zaczynać z malutkiej miejscowości, no z jakiejś wsi. <laughs> Tu jest spokojnie, mało aut na parkingu. No,
No. Przyjechaliśmy do sprawdzonej Bystrej z dużym parkingiem i stąd ruszyliśmy.
tak, dokładnie, dokładnie. Tak, chyba już trzeci albo czwarty nasz raz w Bystrej, ale tym szlakiem jeszcze nigdy nie szliśmy.
Tak.
Ech, to idzie. Fajna. <laughs> Po dwóch i pół kilometra szlak wyszedł na taką techniczną drogę. Sprawdziliśmy przed chwilą, ile my tam jeszcze mamy do końca. Ogólnie jest cztery i pół kilometra, czyli jeszcze, jeszcze jest jakieś dwa kilometry i trzysta metrów pod górkę. Także cieszymy się, że jest troszeczkę takiej drogi technicznej, bo to nam pozwoli troszeczkę sobie odsapnąć, a potem będzie troszeczkę ostro. Trudno. <laughs> Idziemy.
Zostało nam pół kilometra do szczytu i sto metrów przewyższenia. Także dawno nie byliśmy tacy mokrzy. Zastanawiamy się już pomału, co na obiad. To nas tak kwapi do góry.
Ciągnie.
Ciągnie, ciągnie, tak. Ach. Jednak przerwa niedługa, bo no miesiąc, dobra, długa.
Miesiąc.
W chodzeniu po górach, no już ta kondycja kurczę spada, no chyba że jesteśmy jeszcze niewydolnościowo przez tę, przez tą chorobę. E, nie, jacy, jak, jacyś jeszcze tacy nie, nie pozbierani, dokładnie.
Niepozbierani.
No nic, idziemy. Pierwsze koty za płoty. Po półtora godzinie marszu i po czterech i pół kilometra docieramy pod schronisko na Klimczoku. Odetchniemy tutaj troszeczkę e, i później pójdziemy sobie na obiad. E, Nie jedliśmy tam jeszcze nigdy. Kiedyś piliśmy kawę i jedliśmy jakieś chyba ciasteczko, ale takiego obiadowego nawet nie pamiętam, co tam jest. Zobaczymy. Na pewno podzielimy się z tym z wami. <laughs> No i na obiad <laughs> pomidorówka z ryżem. Bardzo gorąca. Dają to od razu po zapłacie. W takich pojemniczkach z takimi łyżeczkami chyba bio. <laughs> No nic, zobaczymy, czy się najemy. Smacznego. O godzinie czternastej piętnaście jesteśmy już po obiedzie przed schroniskiem. Na szczyt nie będziemy wchodzić, ponieważ byśmy musieli wejść i znowu zejść w to samo miejsce, bo chcemy iść na Magurkę jeszcze. A na Klimczoku już byliśmy kilka razy. <clears throat> Fajna pogoda się teraz zrobiła. Pojedliśmy, dobra zupka, nie ma co narzekać. Fakt faktem e, <laughs> szesnaście złotych, no ale cena schroniskowa do zaakceptowania. No, także nie wiem, czy jeszcze w tym słońcu sobie troszeczkę usiądziemy tutaj gdzieś. Zobaczymy. Na razie kierujemy się w tamtą stronę.
Pojedzone i teraz już prawie jesteśmy na Magurce. E, jakoś tak wcale nie ma za dużo ludzi dzisiaj, nie?
No nie ma. Chociaż za nami idą.
No, to idziemy, co?
<laughs> Przed nami nikogo, ale za nami idą.
To idziemy.
No to idziemy, idziemy.
Magura. tysiąc sto dziewięć metrów nad poziomem morza. Szczyt należący do korony Beskidu Śląskiego. I jest dwadzieścia minut od szczytu Klimczoka. No, bardzo fajnie.
No, teraz szukamy odejścia w dół.
Tak, kto, jakim my szlakiem będziemy teraz iść? Nie wiesz?
Czerwonym dalej.
Dalej czerwonym, tak?
No,
No, to tutaj gdzieś za szczytem będziemy schodzić już gdzieś w bok i w dół. A,
to lecimy.
tak. Lecimy.
A ze szczytu troszkę widać tutaj te pasmo Skrzycznego i w zasadzie nic poza tym.
Jeszcze tutaj widać miasto.
Aha, no faktycznie może być tu widok na Bielsko. Troszkę. Troszkę tam w dole. No to schodzimy sobie tym czerwonym, za nami taki rumosz skalny. Zrobiło się już stromo, więc zaraz będziemy dobijać do tego skrzyżowanka, gdzie będziemy odbijać już w stronę Bystrej. No myślę, że za jakąś godzinę będziemy już na dole. No, to odezwiemy się gdzieś jeszcze dalej.
Jesteśmy na Magura Kąpielisko, na rozdrożu szlaków. Nie wiem czemu kąpielisko. <laughs> I do Bystrej nam zostało pięćdziesiąt pięć minut.
No.
Także wolno będziemy sobie szli, bo jest w miarę wcześnie, jest za dziesięć trzecia. Żeby troszeczkę się jeszcze nacieszyć. A teraz tak fajnie, no błękitne niebo, jak rano było pochmurno, padało jak, jak żeśmy wstali.
Mhm.
Też było się ciężko zdecydować, czy jechać, czy nie jechać. I dobrze zrobiliśmy. Jednak górki nie zawodzą. A nawet jakby popadało, trudno.
Mamy pelerynki.
Tak.
Co ty tam robisz?
Zbieram. Zbieram młode pędy świerku na herbatkę. I ogólnie też do jedzenia. Mają bardzo dużo witaminy C.
Jagódki.
O.
Także wcześnie. Już w czerwcu, a już przebrane. <laughs> To jest dobre.
No ale jeszcze takie młode, to już widać dużo.
Mhm. Także chodzimy, idziemy i jemy non stop.
<laughs>
To świerk, to jagódki.
Taki ślimak. To jak się idzie czerwonym z Magurki, trzeba uważać, bo byśmy tam dalej zeszli, a odbija się tu wcześniej. Także zaraz przed tą drogą, o tą, jest skręt w lewo. Ula ratuje chyba żuczka. Ratujesz żuczka?
Tak, jaki fajny.
No to drobna aktualizacja. Ta droga jednak prowadzi do tej.
<laughs> Tak, lekkim łukiem. I znowu przekraczamy taką drogę szutrową i wkraczamy znowu na czerwony szlak na dół. Taki fajny, bardzo nam się podoba.
Tak bardzo przyjemnie się idzie.
Tak, nie ma takich kamieni, takiego rumoszu, tylko jest naprawdę przyjemnie, bardzo.
No tam wyżej był, jak się schodziło z Magury, nie?
No, przez chwilę.
Trochę, ale potem już było super.
Tak, tak. Fajnie.
Tak. Tak. To idziemy.
Idziemy.
O. Chyba jakaś kapliczka, co?
No. I to taka <clears throat> dosyć duża. Widać, że ktoś o nią bardzo dba. Bo i świeże kwiaty posadzone i żeby ślimaki nie zjadły.
No.
Ładnie.
Ładnie.
Kurczę, takie donice, tutaj ławeczki.
Chyba msze są tutaj jakieś robione. A to jest lanckorona.
No, a, bo to jest lanckorona.
No.
<laughs> Tak. Wszystko jasne. Lanckorona siedemset pięćdziesiąt jeden metrów. <clears throat> osiem przecinek dziewiętnaście kilometra mamy w tej chwili. Już niedaleko, bo coś koło dziewięciu jest prawdopodobnie do parkingu. No. Co, przerwa? Malutka.
Czemu nie? No są ławeczki, to możemy sobie klapnąć.
Malutka.
Ale tu jest ładnie. I stromo.
O godzinie szesnastej. Mamy dzisiaj szczęście do równych godzin. Rozpoczęliśmy o dziesiątej, kończymy o szesnastej. Jesteśmy już przy aucie, wyszło niecałe dziesięć kilometrów, sześćset dwadzieścia metrów przewyższenia, także dobry wynik. No i jedziemy na zasłużone lody. Coś mamy smaka, ta pomidorówka bardzo szybko się strawiła. No.
No, taka mała poprawka, nie zaczęliśmy o dziesiątej, tylko o dwunastej.
O dwunastej właśnie. No, o dwunastej.
<laughs> No.
Dobrze, to widzimy się na następnej wędrówce. <laughs> Pa, pa.
To pa.
Słodki przystanek w Bystrej. Bardzo dobre. Ja mam kremówkę, a Jarek sobie wziął podobno najlepsze tutaj lody włoskie.
Bardzo dobrze.
To już tak na pożegnanie, do następnego.
Tak, do następnego.